Tak. Palm Restaurant, coś tam. A czemu sport? Dobra, myszka. Kurde, wszędzie chodzą te muchy. Cheers. No. All night. In the moon is the only light we see. Ja już mam patenta, słuchajcie. Co? No, dziecko siedzi na podłodze, no. Ja już mam patent. Czekaj, dobra. Ja już mam patent, żeby iść po prostu szybko. Pokażę wam tutaj co nieco. Tu, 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 tu i tu, tu, tu. Jezu, w siatkę weszłam. Ten jak klęczy przede mną. Kotek. Te koty to mnie rozwalają. Kicia. Hej. Hej, hello. Hej. Ten wygląda... O, jeszcze następny, wow. Nie wiem, co fajniejsze, czy te torebki, czy koty. Kup sobie furę. Jaki piękny kotek. Cześć. Cześć, kotek. Hej. Hej. Oh no. I know you like it.
She name is Masha.
Masha. How old is she?
About 5 years.
5 years. Hello, Masha.
And he name is Sasha.
Sasha. Masha, Sasha. <laughs>
Gel oğlum, gel Sasha. Gel oğlum, gel.
Yeah.
Gel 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 gel. Gel benim oğlum.
Come on.
Gel benim oğlum. Gel.
Masha, Sasha. Hello. I've got two cats as well. I love cats.
To nie jest pani Będę gdzie
Oh.
They children my house.
Oh. Wow, what's the attraction? <laughs> O, jak lubi, jak lubi. Tutaj lubi, tak, jak moje. Jak lala, nie? Jak się czepie. O. No i mamy taką atrakcję w Turcji. Czekaj, Oli, bo się zgubiłam, musimy wracać. Czekaj. Oli?
Perfumy.
Oli, odwiązałam się z tyłu bluzkę. Nie wiem, pociągłam za sznurek niechcący. Weź to zawiąż. Zadziałaj tam. <laughs> Zadziałaj, bo panowie na budowie się tam śmieją się. No. Tam oni się już śmieją, patrz. <laughs> Na, na, na. Dobra, ściskaj. Done! <laughs> Tak teraz wyglądają te Havana Collection. O, moja kurteczka. Patrz, takie kurtki, co miałam. Ta srebrna. O, no, ale nie, nie będziesz lubiła.
To jak co chciałam.
Ja już widzę błąd. Niskie bardzo tu. Tu, widzisz? Niziutkie, bardzo niziutkie. No w sensie zobacz, gdzie to się...
Szli obok. Trzymamy na przykład.
Niskie są. Wydaje mi się, że są w stanie niskie.
Takie.
Pokaż. Nie. Chodź, ja ci powiem, które. Nie. Na a. Nie, widzę po materiale. Nie, to nie to. To nie to. Tam gdzieś, kurde, ja już teraz nie wiem. Ktoś warczy. O, czekaj, czekaj. Oli, tu są lepsze. Takie. Te są wyższe. Tutaj są wyższe. I masz Calvin?
Ile?
I masz Calvin żółte? Te są ciut wyższe. Te wyglądają...
10 euro za 10?
Tak? No to czy nie możesz utargować jeszcze?
Wszystkie biorę. To jest bardzo tanio.
Ale nie.
To jest euro za jedno.
Wiem, ale targuj jeszcze. A, of course, Poland.
Poland o yaxşı.
Super.
Madam, yes, 10 sztuk 10.
Yeah, we are interested about the boxer for my daughter.
For woman, yeah.
Calvin Klein.
But only Calvin Klein. What color do you have? Only Calvin Klein.
Okay. This one or this one?
CK. CK. CK.
Secret, yeah.
No, that's the full. No. This one.
No.
<laughs>
White and black.
Which one color, lady?
White and black.
White one. Five black, five white. Okay.
Yeah?
And two for free.
Or kiss me free.
Later. <laughs>
Sen ama burada
Wybieraj, Oli. What size? I was thinking about L.
Medium.
No. No, because it's not exactly the same size, I see.
white five white. Video?
Yes, of course. And your kids will be on the video as well. I'm not sure if you're ready. <laughs> No, I'm joking. But I... Dobra, i jesteśmy teraz w takim fajnym sklepie u bardzo sympatycznego pana, który wcisnął mi po prostu nie wiem kiedy i nie wiem jak 6, 7 perfum? Oli, jak to było? Jest taki sympatyczny pan, który wcisnął nam 6 czy 7 perfum.
Nie wiem.
<laughs> Nikt tego nie wie. Ale za to wam nagram, bo jest bardzo sympatyczny, jest bardzo szczery, bardzo bezpośredni. Ma tutaj 6 sklepów. Ja bym bardzo z chęcią zobaczyła, bardzo z chęcią. Chodź. Nie, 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 weźmiemy. O nie, patrz, to są te. Jakbyśmy to przewiozły, ładne to jest takie. O, jak się spojrzał na moją córkę. Chyba mu rypnę zaraz. Jak się patrzy. Nie możesz tak patrzeć. On czy w sklepie? Nie wiem, ale zobaczmy. Nie, chodźmy. Co nie? <clears throat> Terwetu Lola. O nie, tam do domu jakieś rzeczy.
Perfumy.
Gdzie? A. Ha, tak mnie pcha. No to nagrywam szybko. Oj, muszę szybko wam pokazać. Do domu. O, już mnie wysyła do domu. O, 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 o. I tutaj jest taki przemiły pan Marek. Także ja wam bardzo gorąco polecam pana Marka. Ja wam go nawet zaraz pokażę. On jest... Gdzie jest pan Marek? O, tam w niebieskiej bluzce. Przesympatyczny. My stoimy, bo my już mamy wybrany towar. Mamy tylko go odebrać. Magnesy są, Oli. Fajne te ozdoby. Podobają mi się te pod sufitem. Orzeszki. Wszystko jest. Jest pan Marek w niebieskiej koszulce. Okidoki, my jesteśmy właśnie, dotarłyśmy, słuchajcie, dotarłyśmy, udało nam się, wzięłyśmy szybko taksówkę i dotarłyśmy na jedzonko. Cała ta stołóweczka jest pełna, pełna, pełna. Tyle ludzi nie widziałam od samego początku. Oczywiście jest bufet, chyba nie będę chodziła i wam pokazywała, ale najlepsze, wiem, najlepsze jest to, zobaczcie, melon, arbuz, <laughs> makaronsy, makaron, pomidor,
Nie idę.
I fiszka.
Nie mamy soku.
Ja mam.
Ja nie mam.
No to idź co nalej. I fiszka. Jeżeli jesteście w trakcie posiłku, to życzę wam smacznego. Coś czuję, że toaleta dzisiaj będzie tylko moja. Okidoki, robaczki. Jest godzina 21:41, a my idziemy. A my idziemy sobie gdzieś na Drinusia. Nie wiem w sumie gdzie, bo jeden barek właśnie był chyba tam. I nie wiem, gdzie jest inny. Wiem, że coś jest od 12, a o 12 to my już chyba raczej będziemy spać.
Jeden jest bar na plaży otwarty. I on jest do...
No. No to pójdźmy, zobaczmy. Nie na darmo koka robiłam. Generalnie to się nawet ładnie ubrałam. Tak trochę.
Gdzie kot?
Aha! Kok, jaki kok! Pojedziemy, nagrywam. Nagrywam! Mówcie. No nie.
Gdzie otwarty?
Tu gdzieś muzyczka, tam gdzieś muzyczka. Tu gra, tam gra, tu piją, tam piją. No idzie? No i gdzie? Dobra. Tu wszyscy siedzą, tam nie widziałam. Tu chyba. Myszka chyba tu. Chyba tam. No to idźmy. Tak, jak ktoś siedzi sam. O, jak fajne dwa krzesła. O, jedno poprute. Jedno poprute. Dobra. O, są stoliki. To chodźmy. To idziemy. Tu jest Cafe House, to nie? A gdzie ta muzyka gra? Tam gdzieś? Tam coś jest, tak? No też nie wiem. Dobra. Idźmy, zamówmy sobie drinka. Jakiegoś. Special cocktails. I zobaczymy. I zobaczymy.
Участник ilk oyuncu is Maria from Russia. Maria! Welcome! And our next player, следующий участник, Renata from Russia. Renata! 400 for girls and TJ from England.
It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday. And you know we don't give up because that's your birthday. Party in the club, bottle full of bug, mama,
Girls, welcome. Let's see, we're gonna play for men's team. So, Danny from England. Danny!
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I make you do it all again.
Welcome, our next player, следующий участник, it's Chris from England.
Music.
So, our next player, следующий участник, is Jamie from England. Jamie! Jamie, where are you? Где же Jamie? Oh, no. <laughs> Jamie from England. Not here, maybe at the bar for cocktails or something like that, no problem. And we need one more strong man. Нужен еще один сильный мужчина. Bir tane daha erkek lazım bize. Yeah, here. Please come here. Yes, давай, пожалуйста, под ваши громкие аплодисменты. Big applause! Really fast, очень быстро и schneller. Super. Please come here. And let's meet one more time. One by one. Еще раз по одному познакомимся. Hello, what's your name?
TJ.
DJ, how are you?
Good, thank you.
What do you feeling about this evening? Who gonna be winner?
Definitely us.
Girls, you're here, girls! And one more time, big applause. Еще раз громкие аплодисменты. Meet here, DJ. Hello, what's your name? Where are you coming from? Как вас зовут? Откуда приехали?
Меня зовут Рената, я приехала из Москвы.
Рената from Moscow. Big applause! Hello, what's your name? Как зовут? Wie heißt du? Wo kommst du? Откуда приехали?
Меня зовут Маша из Москвы.
Маша из Москвы. Как себя чувствуешь? Настроена на победу? И только давайте для ваших громкие аплодисменты. Big applause! Hello, how are you?
I'm good, thank you.
And what's your name?
Danny.
Danny, what do you feeling about this evening?
The men are going to win. Yes, they're going to win. I'm sure. 100% sure.
One more time, big applause! Welcome! Hello, what's your name? Where are you coming from?
Chris from England.
Chris from England at our stage. Welcome, mister. What's your name? Wie heißt du? Как вас зовут? Sizin isminiz nedir?
Okay, my name is Ozzy. I'm from Turkey.
Ozzy from Turkey, Türkiye'den. Kocaman alkışlar, big applause.
So get ready, we're gonna play here four games. Tonight, сегодня мы играем 4 игры. Dört oyunumuz olacak bu akşam. And now, we have to be stronger, okay? Now we have to scream.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Zapraszam Was na kolejny dzionek z nami. Dzisiaj mamy drugi dzień tak naprawdę naszego pobytu. Wczoraj ja troszeczkę się zatrułam jakimiś, nie wiem, jakimiś pomidorami, papryką, nie wiem, co to było. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie alright. Czekajcie, ja tak przestawię kamerkę. Ja jestem na śniadanku, czekam na młodzież. Generalnie Oliwia zaraz powinna chyba zejść, bo młody jeszcze oczywiście śpi. Co wam chcę powiedzieć? Chcę wam na pewno powiedzieć o wczorajszych tych, o tej łaźni tureckiej. To jest po prostu petarda. To jest po prostu sztos petarda. Ja nie wyobrażam sobie być tutaj faktycznie i tego nie spróbować. Poszłabym jeszcze raz, gdybym po prostu wiedziała, że mam na przykład taki większy zapas gotówki, który mogę sobie tak, wiecie, na prawo, na lewo. Jak na razie, ku zdziwieniu chyba wszystkich i samej mnie, jeszcze nic nie kupiłam z ciuchów. Ja po prostu tego nie kumam. Żadnych jeszcze okularków, żadnych jeszcze ciuchów, żadnych jeszcze torebek, butów. Jeszcze w sumie tak naprawdę nic. Także zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj mamy taki troszeczkę bardziej chilloutowy dzień. Dzisiaj spędzamy dzionek przy hotelu, w hotelu do godziny 17 tak naprawdę, dlatego że o godzinie 17 z minutami mamy dzisiaj wycieczkę i chyba to będzie, zapomniałam, jaka to będzie. Jak zaraz sprawdzę, to Wam tutaj wstawię opis, co to będzie za wycieczka. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam nadzieję, że uda mi się trochę ponagrywać. A tymczasem jestem na śniadanku. I co? I dzisiaj lajcikowo. Dzisiaj tylko płatki owsiane. Wziąłem sobie jakieś takie ciasteczko, zaraz wam pokażę. Takie z dżemerem. Ja lubię te ciasteczka takie. Wzięłam sobie kawę i wzięłam sobie sok pomarańczowy, który po prostu tutaj uwielbiam. Witamina C. Tak, jak najbardziej tak. Skazana. Zwłaszcza, że wczoraj sobie trochę gdzieś tam podrynkowałyśmy. Powiem wam szczerze, że wypiłam chyba przez cały, łącznie, przez caluśki dzień do nocy. Wypiłam łącznie chyba z 4 drinki, tak mi się przynajmniej wydaje. No i powiem wam, że tak. <laughs> I to było to. Wczoraj dobiłam się dosłownie tym drinkiem tutaj na terenie hotelu. Te, co są właśnie w Ultra All Inclusive, bo właśnie chyba to się tak jakoś nazywa. Ultra chyba All Inclusive. Już sama nie wiem po co te Ultra, ale chyba coś takiego było w tej nazwie. No i dobili mnie. Powiem wam, że drinki petarda. Jak na takie hotelowe i te All Inclusive to naprawdę bardzo smaczne. Nie wiem, czy wszystkie, ale dwa na pewno tak. Także ja się biorę teraz za Apple.
I później idziemy od razu na basen, także odzywam się z basenu. No i dobra. I nagrywam Wam teraz na vlożka, bo tak naprawdę to ja już sama nie wiem, czy nagrywałam to coś na storkę, czy nagrałam to na vloga. Wydaje mi się, że na vloga nie nagrywałam. Jakie w ogóle super zbudowane kobitki. No. Nie, w tym stroju na pewno nie. Ale no, barki, wow, obie. Widać od razu, że ćwiczą. Dziewczyny ćwiczą. Super. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy. Idziemy i zapytamy się, właśnie pokażę Wam spa. I zapytamy się o saunę i o tą solankę. Mamy o solankę i o co jeszcze? Sauna, solanka i nie wiem co jeszcze. No dobra. Moje dziecko nie jest tak zdecydowane, więc najpierw idziemy na basen, który jest tu, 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 tu. Weźmy sobie jakieś takie leżaki. O, może te. Takie leżaki, żebym mogła sobie nagrywać i siedzieć i leżeć. O. Tu będzie idealnie. Tu będzie idealnie, tak to wygląda. Żeby nikt też nie zaglądał. Więc nice. Ja sobie postawię Was za chwilę tutaj. Tak wygląda basenik. Naprawdę bardzo fajnie. Tutaj fajnie jest, bo można się wychillować. Tu nie ma ludzi, dzieci, piasku itd. Itp. Także ja zaraz wchodzę do basenu. No dobra. Nie mogę połączyć, nie wiem dlaczego, urządzonka, więc... Dobra, to sobie po prostu zostawię ten ręcznik. Nie wiem, czy można go użyć tego z hotelu. Chodzimy, tak? Czy nie chodzisz? Dobra, idziemy do wody. O, już się przelała. Ale super. Chcesz jeszcze jedną wodę? Nie? Jeszcze jedną.